Post. Po co jest post? Czy to jest duchowe prężenie muskułów po to, żeby zbudować jakąś krzepę, która pozwoli nam poczuć się dobrze, poczuć się silnymi przed Wielkanocą? Nie. Wydaje mi się, że praktyka, która ma być po prostu rozwojem duchowej muskulatury, nie ma większego sensu. Posłuchajmy tego, co mówi prorok Izajasz w jednym z czytań, które odczytuje się na początku Wielkiego Postu. Posłuchajmy tego już dzisiaj, żebyśmy mogli przygotować się na ten okres, który zacznie się dopiero za dwa tygodnie. Z księgi proroka Izajasza. Czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Tyś tego nie uznał. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich waszych robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozlegał zgiełk wasz na wysokości. Czyż to jest post, jaki ja uznaję, dzień, w którym się człowiek umartwia? Czy zwieszanie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem za posłanie, czyż to nazwiesz postem i dniem miłym Panu? Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram? Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać. Prorok Izajasz pokazuje nam konkretną drogę. Rozerwij kajdany zła. Zobacz, gdzie w twoim życiu jesteś skuty kajdanami, także jęczysz pod uciskiem zła i grzechu. I oczywiście być może wiele osób, które słucha tego, co dzisiaj mówię, jest osobami wierzącymi, praktykującymi, osobami o nieposzlakowanym życiu moralnym. Ale jak mówił święty Jan od Krzyża, nie jest ważne, czy ptak jest przypięty złotą nitką czy łańcuchem, bo jeśli jest przypięty do ziemi, nie poleci w górę. I tak jest z naszym życiem.
Jeżeli są jakieś elementy zła, grzechu, które nas ściskają, które sprawiają, że nie mamy wolności, żeby iść dalej, to post jest właśnie po to, żeby je zidentyfikować i żeby z nimi walczyć za konkretnie, za pomocą konkretnie wybranych narzędzi. I uwaga, jeśli dzisiaj nie widzisz tego, co jest twoim problemem, ale masz poczucie, że twoje życie duchowe się zatrzymało, nie widzisz przed sobą perspektywy rozwoju relacji z Bogiem, to poświęć ten post na to, żeby zidentyfikować ten problem, żeby go nazwać, żeby z Bogiem szukać tego, co jest tym łańcuchem albo złotą nitką, która trzyma cię przy ziemi. A jeśli już udało ci się zidentyfikować problem albo go przeczuwasz, pomyśl o tym, co mogłoby doprowadzić cię do dalszego rozwoju w wierze. I w ogóle post to jest taki okres liturgiczny, który może być dla nas momentem powrotu do źródła naszego życia chrześcijańskiego. Dlaczego? Dlatego, że nie tylko my odnawiamy się w poście, ale są też katechumeni, dla, dla których post jest ostatnią prostą przed przyjęciem sakramentów wtajemniczenia chrześcijańskiego, czyli chrztu, Eucharystii i bierzmowania. Do katechumenów jeszcze za chwilę wrócę, ale kiedy patrzysz na swoje życie, czy żyjesz jak ktoś, kto przyjmuje dzisiaj wiarę? Czy żyjesz jak ktoś, dla którego wiara jest treścią życia, jest jego sensem? I znowu nie pomylmy perspektyw. Nie chodzi o to, żeby matka czy ojciec w rodzinie modlili się po osiem godzin dziennie. Nie chodzi o to, żeby porzucić życie zawodowe i odmawiać różaniec. Nie. Nasze życie chrześcijańskie może być przesycone duchem chrześcijańskim w zależności od tego, w jakim kto żyje stanie. I ten post jest takim momentem, żeby wrócić do tego, co jest podstawowym poziomem życia chrześcijańskiego, jeżeli od tego odszedłem. Jeśli grzeszysz, nie kombinuj. Po prostu zrób wysiłek w tym wielkim poście, żeby odejść od grzechu, który popełniasz.
Jeśli jest tak, że się nie modlisz, nie kombinuj. Zrób coś, żeby zacząć się modlić codziennie, bo modlitwa jako forma rozmowy, kontaktu z osobą, która dla chrześcijanina jest najważniejszą osobą na świecie, czyli z Bogiem, ta modlitwa jest czymś kluczowym. Bez niej my usychamy, zamieniamy się w pył i proch w kolorze zbliżonym do tła, które jest za mną. Pomyślmy też o tym, że ten czas postu jest dla wielu mężczyzn i kobiet dorosłych momentem przygotowania do chrztu, ostatnią prostą przed, przyjęto, przed przyjęciem chrztu. Te osoby zmagają się z wieloma pytaniami. Pytaniami, które my, jako osoby, które w większości, przynajmniej w Polsce, przyjmują chrzest jako dzieci, zmagamy się dopiero później z wyborem jako, włas-, jako czegoś własnego tej wiary, Ewangelii, przesłania Chrystusa. Oni zmagają się z, z decyzją na to, żeby swoje życie podporządkować czemuś nowemu i komuś, kto nie jest widzialny, ale komuś, kto zapewnił o swojej miłości, czyli Chrystusowi. Więc ten czas Wielkiego Postu i post, który możemy podjąć w tym czasie, to może być post za katechumenów. Mogę odmówić sobie czegoś, mogę zrezygnować z jak-, jakiejś formy rozrywki po to, żeby ofiarować to w intencji tych osób, które zaczynają swoje życie chrześcijańskie. To jest też bardzo starożytna praktyka. Chrześcijanie na początku pierwszego tysiąclecia właśnie w takim celu stworzyli Wielki Post. To był post za katechumenów. Zobaczmy dalej, że post to nie jest zabawa. To nie jest rytualne niejedzenie ciastek przez czterdzieści dni w roku. To jest moment, w którym my świadomie, i dobrze, żebyśmy świadomie, decydowali się na walkę duchową, taką, jaką Jezus stoczył na pustyni. I pamiętajmy o tym, że ten moment postu jest jak machanie głodnemu psu mięsem przed nosem. Czyli jeżeli ja decyduję się pościć poprzez coś, co jest dla mnie dużą wartością, co jest dla mnie przyjemne, co lubię, to pokusy, które będę przeżywał, będą tym silniejsze.
I sensem postu jest to, żeby tym pokusom nie ulec. I jakieś wyjątki szerzone, rozszerzane, wymyślane, nie wiem, że w niedzielę się nie pości, bo to w tym dniu czcimy zmartwychwstanie, nie pościmy dziewiętnastego marca, bo jest uroczystość świętego Józefa, dwudziestego piątego, bo jest z kolei niepokalane poczęcie Jezusa. No oczywiście jest w tym coś pięknego, bo wyrażamy wiarę w zmartwychwstanie, nie można wtedy pościć, nie można pościć, kiedy jest uroczystość, ale kiedy my przerywamy te, ten, ten proces walki, w którym my celowo sobie czegoś odmawiamy, no to to staje się trochę jakąś komedią, bo my nie szukamy tych wyjątków dlatego, że one mają, że, że jakby to jest coś dla nas niezbędnego. My po prostu chcemy ulżyć sobie w trudzie, który podejmujemy. Jeśli nie chcesz pościć, nie pość. Jeśli chcesz pościć, rób to porządnie. Wyrusz w walkę, tak jak Jezus wyruszył w walkę na pustynię, żeby walczyć ze złym duchem. I my mamy dużo powodów, żeby walczyć ze złem w naszym życiu. Dużo też intencji do tego, żeby pokutować. Bo post, oprócz tego, że ma taki charakter wstawienniczy, jest też momentem, w którym my pokutujemy za grzechy. Kiedy mówimy Bogu, ja odmawiam sobie czegoś dzisiaj, bo kiedyś nie odmówiłem sobie czegoś, co mi się nie należało. Nie odmówiłem sobie czegoś, co mnie upodliło jako człowieka. Więc dzisiaj, korzystając z tego, co jest pięknem mojego człowieczeństwa, czyli z wolnej woli, zamiast wybierać zło, wybieram dobro, właśnie odmawiając sobie czegoś w imię Boże. I w końcu można pościć po to, żeby dać jałmużnę. O tym powiem jednak więcej w kolejnym odcinku przygotowującym do Wielkiego Postu już za tydzień, w kolejny poniedziałek. Zachęcam do tego, żeby przemyśleć to, o czym mówiłem dzisiaj. Pomyśl, czy coś zainspirowało cię. Jeśli tak się stało, proszę, zostaw komentarz. Jeśli masz jakieś pytania, chętnie nasza redakcja dominikanie kropka p l odpowie na, na te wątpliwości i pytania. Do zobaczenia.
P S. Zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwonek, żeby żadna z naszych nowości Cię nie ominęła.